Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam Cię serdecznie na kanale. To będzie bardzo przyjemny odcinek, bo odbierzemy sobie wszystkie nagrody, jakie tylko możemy. Moje KvK dobiega końca, jesteśmy po podsumowaniu, więc zobaczymy, ile nagród z tego KvK udało nam się wycisnąć. Pogadamy o tym, które nagrody warto wziąć, których może lepiej nie ruszać. Jeśli macie jakieś sugestie, czy warto w moim wypadku wziąć jakieś nagrody, albo czy nie warto, to śmiało podzielcie się w komentarzu, a my przejdźmy może do pierwszych nagród z brzegu, czyli do nagród sezonowych, zdobywczych, prawda? Weźmy sobie z Warbandu. Mamy tutaj dwa legendarne tokeny, kolejne tokeny, trochę gemów. Mamy jeden bursztyn, na pewno się przyda. No i trzy tokeny, nimi również nie będziemy gardzić. I mamy tutaj jeszcze kolejne dwa tokeny, trochę gemów. Na pewno szkoda, że nie mamy tutaj przynajmniej tego kompendium, bo myślę, że to kompendium już byłoby warte otwarcia w moim wypadku. No, na to kompendium jeszcze mógłbym się zdecydować, ale do kompendium może przejdziemy za chwilę. Na razie jeszcze odbierzmy sobie nagrody za magmę. No tutaj mamy parę gwiazdek, ale gwiazdki również się bardzo nam przydadzą. Zakręćmy kołem, zakręćmy kołem. O, mamy jeszcze emblemat. Emblemat też się przyda jak najbardziej. 35 misji na... Pewnie więcej miałem tych misji. Ale no, ważne, że nam się udało. Zakręćmy kołem. No i myślę, że to będzie taka wróżba. To będzie taka wróżba, która powie nam, czy kolejne KvK VP22 będzie ciekawe, będzie wyrównane, czy trafimy ponownie na jakiegoś mocniejszego przeciwnika. Jeśli dostaniemy z tego koła, no tę czwórkę na pewno bym chciał. No i tę dwójkę jeszcze bym przytulił. Na pewno nie chcemy dostać tutaj Talei, Tandelyn, no Mogro oraz Danfela również nie potrzebujemy na tym koncie, także zakręćmy. Myślę, że to jest dobry, dobry, dobry tutaj traf. Mieliśmy tutaj szczęście, no a skoro to była wróżba, to szczerze mówiąc już nie mogę się doczekać, na jakie KvK nas wrzuci, ale do tego jeszcze będzie trochę czasu. Natomiast teraz przejdźmy dalej do kolejnych nagród. Tutaj chyba mamy już wszystko. Z personalnych oczywiście wykonaliśmy wszystkie zadania. Jak widzicie, nie mamy żadnego do zrobienia, więc personalnie zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Jako Warband myślę, że też pokazaliśmy się całkiem dobrze. Polityk wszystkich nie zrobiłem, bo uważam, że nie potrzebuję wszystkich polityk. Trzymałem sobie prestiż na eliksiry, także tutaj jeszcze mi tyle zostało. Parę zasług z tych eliksirów jeszcze mógłbym zdobyć. Tamte nagrody mam już odebrane.
Nie wiem, czy kręcić, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy tutaj ciągnąć te artefakty. Co my tutaj mamy? Nie ma nic interesującego mnie tak naprawdę. Jedyne, co mnie by interesowało, to kopie, tak? Interesowałyby mnie kopie. Chociaż tutaj nie wiem, czy za daleko nie wychodzę do przodu, no bo kopie do ideałów by mi się na pewno przydały, jednak dopiero moja podróż w stronę egzemplarów się zaczyna. Tutaj gdzieś to powinno być, tak? Eksploracja gdzieś na dole. Mam dopiero 345 otwartych kompendium, więc w tym momencie tak naprawdę nie potrzebuję kopii, ale długoterminowo na pewno te kopie by mi się przydały. Myślę, że jakbym miał te ideały już odblokowane, to na pewno na 100% bym sobie nawet to kompendium otworzył, z tego względu, że no za ile tutaj jest? Za 15 tysięcy gemów gwarantowany legendarny artefakt. Nie ma lepszego, nie ma lepszej opcji tutaj tak naprawdę w tej grze, żeby zyskać legendarne kopie do artefaktów. Ale w moim przypadku, tak jak mówiłem wcześniej, chyba sobie tutaj to kompendium jednak odpuścimy. Z reguły zawsze kręcę na tym kompendium, no ale teraz naprawdę tutaj nie ma dla mnie nic, absolutnie nic ciekawego. Gdybym miał pewność, że dostanę tę tarczę, no to jasne, jeszcze bym zakręcił. Ale tutaj tej pewności nie mamy, także zostawmy sobie te gemy na zwykłą kuźnię, tak? Zostawmy sobie gemy na zwykłą kuźnię. Przejdźmy sobie może do wymiany tokenów. Jeśli chodzi o wymianę tokenów, to osobiście, szczerze mówiąc, mógłbym rozłożyć 90% tych bohaterów, bo tak naprawdę skupiam się w tym momencie na LSY-u, na Nei, na Falgrimie oraz na Uragu. Natomiast resztę tych bohaterów mógłbym, szczerze mówiąc, rozkładać, no może poza Emrysem i Bakshim. W sumie Niko też, jak się zrobi, to będzie spoko. To ja też się przyda, no i widzicie, tak? Tak to się zaczyna. Niby mógłbym rozłożyć wszystko, ale potem jak się nad tym zastanowimy, no to wychodzi tutaj moja dusza kolekcjonera. No i nie chcę się rozstawać z żadnym z tych bohaterów. Czy jest to dobre dla konta? Na pewno nie, ale no tutaj kolekcjoner chyba wygra. Jedyne, co mogę sobie rozłożyć, jak tak na to patrzę, to chyba Tandelyn oraz Skogul, bo Skogul nie będę robił. Wolałbym się skupić już na nowej piechocie. A moja Skogul wygląda tak, więc no nie potrzebuję tutaj kolejnej umiejętności. Także Skogul możemy sobie rozłożyć. Tandelyn ma tutaj, nie wiem czemu ma tyle tutaj tokenów. Zdecydowanie ma za dużo tokenów. Tak naprawdę tutaj popełniłem błąd, bo podobnie popełniłem błąd z Bertrandem. Także tutaj mała porada dla was, jeśli dotarliście do tego momentu. Za rozmowę z bohaterem dostajemy tam chyba 10 tokenów.
No i nie ulepszajcie sobie tych bohaterów, nie ma co, jeśli nie chcecie nimi grać. Zdecydowanie lepiej wyjdziecie na tym, gdy tych tokenów nie dacie temu bohaterowi, tylko sobie po prostu rozłożycie w tym wydarzeniu na koniec sezonu. No, mnie ominęło to niestety. Nie myślałem o tym kiedyś, bo kiedyś nie mieliśmy tego eventu, ale teraz ten event jest, więc taka mała porada dla was. Rozłóżmy sobie ten Skogul, bo tak jak mówię, nie będziemy jej robić. No i rozłóżmy sobie Tandelyn, gdyż również jej na tym koncie nie będziemy robić. A reszta bohaterów, tak jak mówię, kolekcjonujemy, kolekcjonujemy. No i na co możemy wymienić te 2400 odłamków? No oczywiście myślę, że dla mnie dobrym wyborem będą tokeny, więc wymieńmy sobie to. Dostaliśmy tutaj 6 tokenów, myślę, że było warto. Tych nagród dużo nie wygraliśmy na tym KvK. Na pewno szkoda tego kompendium, tak? Gdybym miał to lepsze kompendium, no to w moim wypadku bym otworzył. Gdybym był już blisko ideałów, to również bym to kompendium otworzył. No a tak, szkoda mi po prostu na to w moim wypadku gemów. Ale gdy dopiero zaczynacie grę i gdy nie macie jeszcze artefaktów, to moim zdaniem jest to najlepszy event, jeden z najlepszych eventów na artefakty, bo najlepszym eventem na artefakty jest oczywiście ten event, który jest raz do roku, w lutym chyba, czy w marcu. Oczywiście mowa o tym evencie, który jest na rocznicę gry. Także tam potrzebujecie 60 tysięcy gemów, zawsze warto trzymać. Natomiast tutaj, tak jak mówię, mi totalnie się nie opłaca otwierać tego kompendium. Także z nagród w tym sezonie za dużo nie dostaliśmy, ale zawsze coś, tak? Zawsze coś. Niektórzy, i to naprawdę mocne, mocne przymierza dostały jeszcze mniej niż my, więc ten sezon mimo wszystko myślę, że nie był najgorszy. Oczywiście mógłby być lepszy. Myślę, że ten sezon mógłby być 10 razy lepszy, gdyby WB nas nie zatrzymało tutaj farmami. W czasie otwarcia tych bram, tutaj nie mamy tego napisane, kiedy to było. Może będzie to w Złotokamieniu. Czy mamy tutaj podane daty? Tak, mamy tutaj podane daty. To były bramy czwórki. One się otworzyły jakoś po Nekro, tak. Mamy tutaj podaną datę 10 sierpnia. To właśnie tego dnia nasze KvK się zakończyło z tego powodu, że nie mogliśmy się przedostać do WB. Tak naprawdę zniszczyliśmy tutaj kilka wież, zniszczyliśmy tutaj te kipy, ale nie mogliśmy się dalej budować, bo stały tutaj farmy, które blokowały nas przed budowaniem.
Tutaj były jeszcze oczywiście dwa bastiony, które również nam przeszkadzały, więc byliśmy całkowicie zablokowani. Jasne, gdybyśmy się dostali do tej strefy, prawdopodobnie byśmy nie wygrali tego KvK tak czy siak, ale mimo wszystko te walki i taka nadzieja, bo wiadomo, nadzieja umiera ostatnia, no jeszcze byłaby ten cień szansy, że można sobie powalczyć. No a gdy nie mogliśmy się tutaj przedostać, wtedy już było wszystko jasne, że TFS z GDW zostaną zaatakowani z dwóch stron. Z jednej strony WB, z drugiej strony Rage. I no tutaj już było wszystko pozamiatane, bo zatrzymać dwa przymierza, dwa królestwa tej rangi to naprawdę trzeba byłoby się wykazać nie lada, nie lada wysiłkiem. Trzeba by użyć naprawdę mnóstwo surowców, trzeba by siedzieć na grze naprawdę chyba po 20 godzin dziennie i dzień w dzień leczyć i walczyć, a mało które królestwo mogłoby taki najazd tutaj powstrzymać. Moim zdaniem, gdyby bramy czwórki otwierały się naprawdę po strefie ze smokiem, strefa ze smokiem moim zdaniem powinna się otwierać od razu, gdy się otwiera strefa trzecia. Że tutaj się budujesz, nie wiem, 2 dni masz na zdobycie behemotów, no i wszyscy lecą od razu do strefy ze smokiem. Tutaj toczą się walki i dopiero wtedy, gdy powalczymy tutaj kilka dni, dopiero wtedy otwierałyby się te bramy. To by tak naprawdę dało wszystkim przymierzom szansę na walkę w strefie ze smokiem. No i nawet nie trzeba byłoby zmieniać tej mapy jakoś, wystarczyłoby po prostu od razu przez strefę trzecią wpuścić nas do strefy ze smokiem. Tutaj byśmy sobie walczyli, a dopiero potem, po kilku dniach, można byłoby inwajdować czy to bramami piątkami, czy to bramami czwórkami. No i wtedy myślę, że to KvK, wszystkie KvK byłyby dużo ciekawsze. Dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle. Myślę, że zwykła zmiana właśnie otwarć tych bram mogłaby poprawić naprawdę 90% KvK. Teraz jesteśmy na Tejrze. Jak doskonale wiecie, Tejra to takie konto supportowe. Mamy tutaj marsze supportujące, czyli mamy Tandelyn od debuffów, Waldyra od debuffów, Indis od debuffów, no i przy okazji tam jeszcze jest Bertrand, bo tak się wylosowało, szczerbatkowe koło, ale no Bertrandzik dowozi, Bertrandzik dowozi na tym koncie. Natomiast jeśli chodzi o artefakty, mamy tutaj również takie supportujące, czyli gramy tutaj Zarbona oraz gramy oddech Jargentisa plus gramy Koronę, więc wszystkie te trzy, bo tutaj są trzy legiony magów, tak naprawdę jakieś solidne, więc wszystkie te trzy legiony magów mają również supportujące artefakty.
Myślę, że na tym koncie 3 Legiony Magów w zupełności wystarczą. Natomiast to konto również będzie kontem od piechoty. Także skoro ma być to konto od piechoty, powoli tutaj będzie się robił Kuma. Kiedyś się zrobi. Myślę, że 5, 1, 1, 5 wystarczy, żeby wysyłać tutaj już piechotę T5. Oczywiście piechota T5 tutaj chyba już jest, jak się nie mylę. Więc będzie kolejny push, tak? Będzie kolejny tutaj push ze strony Tejry. Ale nie o tym, nie o tym. Myślę, że tutaj, może tutaj nawet warto byłoby otworzyć to kompendium. Jakie są tutaj artefakty? W sumie dla tego konta to może być okazja. Dla tego konta to może być okazja. Wiecie co? Nie było tego openingu na moim mainie, ale tutaj chyba sobie pozwolimy. Także zobaczmy. Zobaczmy na co. O, w ogóle jest jakiś event na wydawanie gemów. Fajnie. Wyłączmy to powiadomienie. Jak damy 0, to chyba nie będzie, prawda? Nie, jednak jest. Dodajmy 3000. No i zobaczmy, co tutaj Tejra wyczaruje. Korona jak będzie, będzie spoko. Tarcza jak będzie, będzie spoko. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, nie było warto, wiecie co? Tutaj tak nam nie będzie zależało na ideałach, ale zależy nam mimo wszystko na artefaktach. Chyba jest nawet kuźnia, więc sobie pociągnijmy trochę tutaj. Jak dostaniemy wężowe ostrze, w sumie szkoda tych gemów tam, jak patrzę na to z tej perspektywy, ale wiecie, to jest takie konto poboczne, więc tak naprawdę na niczym nam tutaj nie zależy tak mocno, ale użyjmy tego wszystkiego, co możemy. Zobaczymy, może dostaniemy tak, może coś trafimy. Do pierwszej legendy będziemy tutaj otwierać. O ile wystarczy gemów. O ile wystarczy... Nie, jest... Nie! Jesteśmy prześladowani tutaj. A wiecie co? Nie wiem, czy nie dokończyć... Czy nie dokończyć tutaj. Akurat byśmy mieli jeszcze jedną legendę. Co tutaj ciekawego byłoby dla... Jest w ogóle... A nie, to jest... To jest artefakt do zbierania. Myślałem, że to jest Jargentis już. No. Nie no, tu nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Jedynie ta tarcza byłaby fajnym artefaktem. Jedynie ta tarcza byłaby ciekawym artefaktem dla Tejry.
Będziemy na to liczyć? Wiecie co? Pociągnijmy, pociągnijmy do końca. Jasne, lepiej byłoby to wydać w kuźni, ale może siądzie, może siądzie, tak? Kuźnia nie oddaje dzisiaj, kuźnia dzisiaj nie oddaje, myślę, że ten opening nam odda. Co może pójść nie tak? I teraz chyba powinna być... Nie, jeszcze jedno i będzie legendarny, tak? Tak. Ostatnia legenda na dziś. Czy będziemy mieli tutaj tarczę? Czy jej nie dostaniemy? O tym dowiecie się w kolejnym odcinku. No, czy Teira zasługuje na... Czy Teira zasługuje na tarczę? Sprawdźmy to, sprawdźmy to, co tutaj się kryje. Mamy tarczę, mamy tarczę. Tarcza się przyda na to konto jak najbardziej. W ogóle tarcza by mi się przydała na maina, nie? Tarczę bym chciał. Tarcza się przydaje chociażby nawet do tego głupiego turnieju czempionów. A szczerze mówiąc, brakuje mi tam tylko piechoty i mógłbym powalczyć z tymi średnio mocnymi zawodnikami. Wiadomo, że z wielorybami nie wygram, bo mają tam już ideały, tak, więc są to dodatkowe procenty, mają wymaksowanych, poprzebudzanych bohaterów, ale na miarę swoich możliwości naprawdę taka tarcza dałaby mi drugie życie, drugie życie w tym turnieju. W każdym razie, no, jestem zadowolony mimo wszystko, że jednak wróciliśmy tutaj i otworzyliśmy potem tarczę.
Uzależnienie od hazardu to kłamstwo wymyślone przez kasyna, żebyś przestał zarabiać ich pieniądze. Gdyby kasyna mówiły prawdę, gdyby mówiły obstawiaj dalej, obstawiaj dalej, to zbankrutowałyby przez ciebie. Więc nie daj z siebie zrobić głupka tak łatwo. Na co się tak kurwa gapisz?
Także pamiętajcie te słowa, w kompendium nie ma przegranych, są tylko ci, którzy za wcześnie przestali otwierać. W każdym razie ja mam tarczę, jestem zadowolony. W tym odcinku to by było na tyle. Wiecie co robić, trzymajcie się, elo.